A więc no, po kilku minutach dzwonienia do Maćka, Maciek w końcu odebrał i stało się to. Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy grać Minecraft BedWars z dziesięcioletnim Maciusiem. W dzisiejszym odcinku postaram się go nauczyć mniej więcej, jak się gra w Bedwarsy, bo on zbytnio nie ogarnia, pierwszy raz będzie grał w Bedwarsy, więc no widzowie. A ty widzu, na samym początku filmu zostaw lajka i suba i co, ja się zapraszam do oglądania, siema. A więc tak, przed, jeszcze przed materiałem chciałbym powiedzieć, że przygotowałem listę zadań, którą Maciuś musi wypełnić w dzisiejszym odcinku podczas grania ze mną w Bedwarsy, która właśnie wam teraz pojawia się na ekranie. Siema widzowie, jesteśmy już na rundce z Maćkiem. Maciek, możesz się przywitać.
Cześć.
No, więc Maciek, yy, w dzisiejszym odcinku będę cię starał nauczyć grać w Bedwarsy, bo z tego co pisałeś, <laughs> to jesteś słaby, lecisz za zero, więc no.
Dziękuję. Nie, za zero, ja, ja jestem słabszy.
Maciek, pamię... Maciek, pamiętaj, tata uczył, jak umiesz liczyć, to licz na siebie, więc buduj się.
Ale ja umiem.
No, o, ogarniasz łóżko budowanie. I dawaj. Ale szybciej. Musisz shifta puścić. <laughs> No Maciek, musi sobie przerwy widzowie trochę.
Ale bo to, to są początki dopiero, ja tak nigdy nie budowałem.
Dobra, Maciuś. Wiesz w ogóle, jak się gra w Bedwarsy?
E, tak, już kiedyś grałem, ale to bardzo dawno temu.
No to w takim razie co trzeba zrobić, żeby wygrać?
E, no na pewno obudować łóżko, jest kilka taktyk, albo mocna obudowa.
A few moments later.
Dobra, Maciuś. Na żywca lecisz. Dawaj, Maciuś. Maciuś.
Ja jestem dobry gracz, ja ich zabiję, ja ich zabiję.
Oj. Maciuś w tarapatach będzie?
O, trochę, trochę nogę złapię.
Maciuś mnie zabił. Moi widzowie, widzowie.
Drugiego niebieskiego zabiłem, zabiłem niebieskiego.
O, widzowie, Maciuś zabił niebieskiego, jest podstęp.
Kurde, spadłem, zabił mnie niebieski.
Oj, Maciuś jak zwykle za zero.
Jak za zero, za jednego? Co ty pierdzielisz? Ty się słyszysz, człowieku?
Maciuś baby rage. Dobra, jeden Maciuś, jeden niebieski leży. Czekaj, drugiego mam. Ale ci nie da się obracać kamerą.
Idę do ciebie. Nogę, nogę złapałem, nogę złamałem.
A ten Minecraft do wywalenia, nie da się obracać kamerą.
Kropelki, kropelki, kropelki.
Kamerka wale. Maciuś, bez łóżka będziemy.
Tak. No.
Ja się rozgrzewam.
Widzowie, jak zginę, bierzemy następną rundkę, żeby Maciuś mógł poćwiczyć.
Nie, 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 to ja idę już z tobą, czekaj, czekaj, czekaj.
A ty, Maciuś, żyjesz?
Wykupuję serwika. No ja żyję cały czas i się mam dobrze. Dzięki
Dobra, widzowie, obserwujemy, jak Maciuś <laughs> pokonuje niebieskich, bo mi przycisk w klawiaturze się zaciął.
Bo mi się posrało.
Widzisz, coś ten, tego typu. Dawaj, Maciuś, no. Widzowie, Maciuś nie ogarnia. Maciuś nie jest S pięć. Oj, Maciuś.
Twoja.
Nie no, Maciuś. Musisz. Oj, Maciuś za zero.
No jak to za zero za jednego, ty!
Dobra, widzowie, widzimy się w następnej gierce. Dobra, widzowie, jesteśmy już w następnej rundce. Teraz, Maciuś, masz większe pole do popisu, bo jest, e, są bliżej siebie wyspy, więc szybciej możesz podjechać ludzi.
Lepsza mapa, lepsza mapa.
No właśnie, więc Maciuś,
Dynamiczniejsza.
ja teraz może obuduję łóżko lepiej i szybciej.
Ty, może spróbujmy taktykę, spróbujmy taktykę lepszą.
A ty, Maciuś, podjedź już ludzi. Dokładnie tak, Maciuś. Maciuś robi, robi postępy, widzowie. E, morski do nas idzie.
Srał na morskiego jak na...
Maciuś, spokojnie. To jest tylko gra, w której lecisz za zero.
Tak, zniszczę różowego kup i skoczę z bungee.
Widzowie, Maciek na tysiąc subów wali świecę na kamerce.
Bo...
Więc jak to nie ma suba w tym momencie, zostawia suba i łapkę w górę. I jeśli chcecie więcej filmów z Maciusiem, yy, to piszcie w komentarzach.
Zabiłem dwóch! Nie, nie zabiłem dwóch! Nie, zabiłem dwóch! Chłop mnie zabił?
Nie. Nie.
Nie. Ty do zabiłeś. Ja pier... Tak, albo na, albo na bungee skoczę, bo moja mama na urodziny ma dostać...
To jest specjalnie. Wiesz, wiesz o co chodzi.
Moja mama na urodziny ma dostać bilet bungee.
Wiesz o co chodzi. Skoczysz z bungee bez bungee. Wiesz, słyszysz, wiesz o co chodzi. Kurde, czerwony na trzeciego.
Moja mama ma dostać bilet bungee, więc skoczę z bungee.
Wiesz, yy, Maciek, wiesz. Skoczysz z bungee bez bungee, jak Chivas. Co ty na to? Yy, yy, skoczysz na szczupaka.
Boże!
Pokoju.
Walę quita, walę quita.
Nie no, Maciek, rage quit. I podjedziesz sam ludzi.
Czekaj, bo ja...
Typów sam podleci, podjedziesz. Czekaj, Patryczek jakiś.
Ja się... Ja się...
Yy, Patryczek nie ogarnia gierki, widzowie. Walczą za zero. Chodź, yy, mój uczniu. Uczeń, mój uczniu, chodź.
Ale solidnego beknięcia zawalał.
Maciuś, spokojnie. Widzowie, żółci yy, dead będą. Maciuś, patrz. Teraz niszczysz łóżko, budujesz się do góry i żółtych rozwalasz. Wiesz o co chodzi.
Patrzę na ciebie, ale ja się nie mogę od ciebie uczyć, bo później będę słaby.
Maciuś skacze z bungee bez bungee.
Ja...
Widzowie.
Maciek w tarapatach. O nie.
Kurde, zabiłem jednego!
W tarapatach.
Zabiłem jednego, chyba żółty jest w tarapatach.
Widzowie, Maciek robi postępy na wózku.
Na jakim wózku ty pierdolisz? Ty chyba masz jakieś plany. Ty chyba, ty, ty chyba wczoraj taką imprezę śpiłeś. Eee!
Dalej.
Podarłem sobie rękę.
Dalej, dawaj, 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 lecisz, lecisz! Motywacja! Musisz yy, to, co masz zrobić jutro, robisz dziś. Czyli dzisiaj robisz wina. Rozumiesz? Został tylko niebieski, czerwony. Maciek. Maciuś, dobra. Yy, dawaj, dawaj, da, yy, Maciek, Maciek. Maciek.
Idę, idę, idę. Czekaj, bo ja spadłem.
Nie no, ani dobra, Maciek żyje.
Żyję.
Yy, na niebieskich widzowie lecimy. Maciek, dawaj, po, możesz się popisać. Może jakaś dziewczyna ci zechce. Yy, yy, jeśli, jeśli ogląda to jakaś dziewczyna, to zgłoś się do mnie na Discordzie w sprawie adopcji Maćka, bo Maciek szuka <laughs> dziewczyny.
Ty pierdolisz. On kłamie.
Yy, to się wytnie, widzowie.
Jak to będzie na odcinku, to cię zabiję.
Widzowie! Ajajajajaj. O Maciek, mój uczniu, gdzie ty, gdzie ty jesteś?
Widzowie, ajajajajaj.
Maciek.
Widzowie, ajajajaj, on nie żyje. Quita!
Nie, Maciek, nie wal rage quita.
Jest która godzina?
Nie wal, nie wal rage quita, nie wal, nie możesz.
Kurde!
Maciek, kanapki poczekają.
Jakie kanapki, co ty pierdzielisz? Ja jutro jadę do Chor... Znaczy nie, nie, nie jadę.
<laughs>
Co ty, co ty pierdzielisz? Ej, ja nigdzie nie jadę.
Widzowie, Maciek do Choroszczy jedzie. Na badania. <laughs> Trzymać wyniki.
To, ej, ale to się wytnie chyba, co nie?
Dobra, Maciek, niebiescy bez łóżka. Dawaj, Maciek.
Niebieski zaraz ma wpierdol.
Widzowie, odpalił się tryb agresywny u Maćka. Maciek nie ogarnia teraz życia. Tak jak niebieski w tym momencie. O, widzowie.
Niebieski idzie na mnie niszczyć łóżko. Bo tu fajnie.
Wiecie co jest pięć. Strefa klatka, wiadomo co gładka.
Kurde, spadłem! Nie! Nie!
Widzowie, Maciek potyka się o własne krzywe nogi.
Ja się zaraz dam krzywe nogi. Niebieski mnie bije, on ma septa, on ma lepszy.
Widzowie, Maciek standardowo za zero. Ale...
Ja się zaraz dam za zero. Ja chociaż
Widzowie, jeśli winek, to w tym momencie zostawiacie suba, jeśli będzie winek. Zostawiacie dla Maćka suba.
jeden sub równa się... E, no i...
<laughs> Dobra, widzowie, tego nie było.
To fajnie ten win. Fajnie dostałem suba.
Dobra, widzowie, jesteśmy już w ostatniej rundce z Maćkiem. I Maciek, teraz musisz się wykazać swoimi umiejętnościami P V P Bedwars.
Co to znaczy umiejętność?
Wiesz, o co chodzi?
Co to znaczy umie, umie, umiejętności? Umiejętności. Nie, nie wiem, co, nie wiem co to za słowo umiejętności.
Pomin... Pomidor.
Umiejętności. Ja umiem umiejętnić coś.
Gej!
Kurde, wywalam tą grę, walę!
Nie, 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 nie. Maciek, Maciek, dawaj do morskich, do morskich.
Aaaa!
Dawaj do morskich.
Ja nie żyję. Ej, ekran mi się buguje, tak lewo, prawo mi się robi.
Tak lewo, prawo ci się robi, morski nie żyje, dobra.
Ej.
Czekaj, leci do morskich, niszczyć łóżko, Maciek. Igor Skut ci nic nie zrobi.
Morski, momorski, momo.
Pamiętaj, pamiętaj, jesteś silny, nie poddawaj się. Nie możesz. Pamiętaj, wierzę w ciebie. Widzowie.
Kurde, dwóch za jednego, tu banda łysego.
Maciek leci, Maciek.
Nie, masz, ja ci za...
Oj. Widzowie!
O, morski nas, morski nas zabił. Nie, ja nie idę stąd, ja idę stąd.
Igor Skut nie żyje. I jego kolega też nie żyje. Dobra, Lukaszona.
Kurde.
Ej, dobra, Maciuś. Ej, dawaj.
Co to znaczy, kto to jest Lukaszona?
Taki, no taki, jeden. No.
Taki idiot.
Ej, dobra, Maciuś. Musimy teraz pilnować własnego, własnej dupy. Wiesz.
Bo moja dupa jest tłusta. Jak oni wlecą na tą dupę, to oni się poślizgną.
Spokojnie.
Ich nie będzie.
Cofnij się, Maciuś, Maciuś, Maciuś.
Złoty medal sto trzydzieści sześć metrów!
O, proszę państwa, sto dwa metry. Widzicie, widzowie? Mądre zagranie.
Kurde, dwa H P, idę na rządowy po, po rewa.
Yy, widzowie, węgorz, węgorz. Węgorza to ci stary zakłada na łeb. Oj, widzowie, dobra. Maciuś teraz sam musi sobie poradzić.
O, opuści, o! Włączył autoklikera. Ja bym, ja miałem, ja miałem pół serca, to się nie liczy.
Oj, widzowie. Dobra, widzowie. Yy, podsumowując ten odcinek, to by było na tyle. Jeśli się spodobało, to wiecie co robić. I ostatecznie Maciek nie, nie podołał moim wyzwaniom i nie zdał rady zrobić wina. Ale co, jeśli chcecie więcej filmów z Maćkiem, zostawcie suba i łapkę w górę i napiszcie w komentarzu. I siema, widzowie.